Na konferencji prasowej w dniu dziesiątego marca dwa tysiące czternastego roku prezydent Jacek Kowalski poinformował, że Zarząd Województwa Wielkopolskiego wydał pozytywną opinię w sprawie włączenia nieruchomości miasta Gniezna w obręb Kostrzyńsko-Słubickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.
Te jedenaście hektarów, ponad jedenaście hektarów może być w przyszłości dobrze zagospodarowane. Daje szansę na utworzenie nowych miejsc pracy. Oczywiście w tej chwili jeszcze y, trzeba y, skierować ten wniosek z tymi opiniami do, do Warszawy, do Ministerstwa Infrastruktury. Tam nastąpi zaopiniowanie i y, decyzję o włączeniu.
Prezydent zaprasza również wszystkich mieszkańców Grodu Lecha na otwarcie zrewitalizowanego targowiska wraz z parkingiem na placu dwudziestego pierwszego stycznia.
Rewitalizacja będzie zakończona do końca marca i dlatego też zapraszam wszystkich Państwa na otwarcie targowiska pierwszego kwietnia od dziesiątej. Praktycznie targowisko będzie już czynne. Bardzo nowoczesne, przede wszystkim przyjazne dla tych, którzy kupują i dla tych, którzy handlują właśnie w tym miejscu już od lat. Życzę przyjemnego kupowania, no i oczywiście kupcom dobrych interesów.